Serce é Serce twarzy. Ucieczko moje zawsze jest. Ja. Całym Tobie będę się, ty prowadzisz zawsze mnie, O my, O Nie serce, serce Twoje, moja zawsze moje zawsze Niepokalane serce, i zawsze jest. w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Mamy miesiąc Maj, więc w tym miesiącu, szczególnie w naszej Ojczyźnie, jest nabożeństwo majowe, śpiewamy Litanię loretańską, dlatego za chwilę pomodlimy się tą modlitwą Kościoła, wysławiającą Maryję, cnoty Maryi, wzywającą Maryję poprzez różne tytuły, które uwydatniają piękno jej niepokalanego serca i szczególne dary, które Bóg Dał Maryi dla dobra także naszego. Dlatego, Maryjo, przyjmij tę modlitwę, ona płynie z naszych serc, do Twojego serca. Pragniemy modlić się w Twoich intencjach, modlić się za nasz naród, za Polskę, aby była zawsze wierna, aby Bóg mógł nasz naród wywyższyć poprzez wiarę i wierność Bogu. Maryjo, ochroni nasz naród, nasz kraj od wszelkich nieszczęść. Niech wielu świętych pojawi się w naszym narodzie, wielu gorliwych kapłanów i świeckich. Takich potrzebujemy na te nowe, trudne, a jednocześnie wyjątkowe czasy, bo coraz bardziej przybliżające nas do przyjścia Chrystusa. Kyrie są, Chryste są, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu zmiłuj Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta ja Trójco, Trójco, jedyny Boże. Boże. Mary módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko. Módl się za nami. Święta Panno nad Panami. Módl się za nami. Matko Chrystusowa. Módl się za nami, matko kościoła, módl się za nami, matko łaski Bożej, módl się za nami, matko miłosierdzia, módl się za nami, matko nieskalana. Uczy się za nami, matko najczystsza, uczy się za nami, matko dziewicza, uczy się za nami, matko nienaruszona, naruszona. się za nami, matko najmilsza. Módź się za nami, matko przeciwna, wód się za nami, matko dobrej rady, Módź się za nami, matko stworzyciela, wód się za nami, matko Zbawiciela, wód za nami, panno roztropna módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Wierciadło sprawiedliwości. Bóg się za nami. Stolico mądrości. Módl się za nami. Przyczyno naszej radości. Módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego. Módl się za nami. Przybytku chwalebny. Módl się za nami. Przybytku sławny pobożności. Módl się za nami. Różo duchowna, chódź się za nami, wieżo Dawidowa, chódź się za nami. Wierzą z kości słoniowej. Włód się za nami. To złoty, pódź się za nami. Arko przymierza. Włód się za nami. Bramo niebieska. Bądź się za nami, gwiazdo zaranna, módź się za nami, uzdrowienie chory, Bądź się za nami, ucieczko grzeszny, módź się za nami, pocieszycielko strapiony. Um za nami. Spomożenie wierne. niewierny. Bóg się za nami. Królowo aniołów. Uśmiech za nami. Królowo patry Uśmiech za nami. Królowo proroku. Uśmiech za nami. Królowo apostołów. Ucz się za nami, królowo męczenniku, ucz się za nami, królowo wyznahawcu, ucz się za nami, królowo Wyznawcu, dziewic. Udź się za nami. Królowo wszystkich świętych. Udź się za nami. Królowo bezbazy pierworodnej poczęta. Udź się za nami. Królowo w niebo wzięta. Udź się za nami. Królowo różańca świętego. Udź za nami. Rodzin, się za nami, królowo pokoju. Udź się za nami, królowo polski. się za nami, królowo świata. Udź się za nami, paranku boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, panie. Przepuść nam, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się. Módź się za nami, Święta Boża, Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługą swoim cieszyć się Twoim zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Uwolni nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Po Twoją obronę Amen. uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. W potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód, racz nas zawsze wybawiać, Pannochwalebna i błogosławiona. O rękopiczko nasza, o średniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas. Pojednaj. Swojemu synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, oświetliczko nasza, o Cieszycielko nasza. Pomnie Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. To uchnością ożywiony do Ciebie opanno nad pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen.